Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, witam Państwa bardzo serdecznie w programie Mówiąc Krótko. Chciałbym, aby Państwo dzisiaj czegoś posłuchali. Śmierci niechaj ten się lęka, kto nieodrodzony z wody i z Ducha Świętego skazany jest na ogień piekielny. Niechaj ten boi się umierać, kto przez krzyż i cierpienia nie zalicza się do sług Chrystusowych. Ten niechaj drży na samo wspomnienie śmierci, kogo po tej pierwszej druga śmierć czeka. Ten niechaj się trwoży, kogo ogień bezustanny będzie dręczyć. Ten wreszcie niechaj się obawia, komu tylko dlatego użyczono dłuższego życia, aby nieco odroczyć jego przyszłe męki i jęki. Koniec cytatu. Proszę Państwa, ten fragment pochodzi z niewielkiego dziełka świętego Cypriana z Kartaginy o śmiertelności. Dziełko to w tłumaczeniu ojca Bernarda Łubieńskiego ukazało się nakładem wydawnictwa diecezjalnego i drukarni w Sandomierzu. Warto po to dziełko sięgnąć zarówno w listopadzie, w okresie Wszystkich Świętych, ale także w czasie pandemii, epidemii, plandemii, cokolwiek sobie tutaj ktoś wymyśli. Nie jestem specjalistą w dziedzinie wirusologii. Myślę natomiast, że refleksje świętego Cypriana z Kartaginy są dla nas bardzo ważne. I jeszcze o nich zamierzam co nieco powiedzieć w dłuższej formie. A dzisiaj dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia za tydzień. Z Panem Bogiem.